Hej, ostatnio pan Sławomir Mentzen miał rozmowę w Hejt Parku na kanale sportowym i w tej rozmowie, która obejrzało na ten moment już czterysta tysięcy widzów, padło bardzo wiele różnych tez, niestety również bardzo wiele tez wątpliwych, zwłaszcza w wątku o L G B T i to wątpliwych tez z, z obu stron tej dyskusji. Aczkolwiek ja dzisiaj chciałem zwrócić uwagę na kwestię ochrony uczuć religijnych i do tego wysłuchajmy sobie fragmenciku tej rozmowy.
Wydaje mi się, że gdybym miał do wyboru to, co jest teraz, albo pełną wolność słowa, to wolałbym pełną wolność słowa. Tak, tak sądzę. Ale osobiście nie zamierzam zwalczać przepisu zabraniającego na obra- obrazy uczuć religijnych.
A dlaczego nie?
Ponieważ nie bardzo bym chciał, żeby ktoś obrażał moją religię.
Chwilę później pan Mentzen doprecyzowuje też, że ma taką postawę, ponieważ Bóg jest jego zdaniem ważniejszy od człowieka oraz że obrażanie uczuć religijnych to jest taka rzecz, której się po prostu nie robi. I ja oczywiście gorąco zapraszam do obejrzenia całości tego filmu, dla, gdyby komuś się wydawało, że brakuje tu jakiegoś szerszego kontekstu. Do tego link oczywiście też będzie w opisie. Natomiast pan Mentzen prezentuje tutaj taki pogląd, który moim zdaniem da się go zaobserwować często wśród polskich konserwatystów, że jest to jak najbardziej spotykane. I chciałbym tutaj do niego podejść, stosując jak najbardziej przychylną interpretację, tak? To znaczy w tym, co pan Mentzen powiedział, zakładam jednak, że nie chodzi mu o to, że on nie chce się źle czuć, czy coś w tym guście, tylko o to, że nie chce on ułatwiać ludziom ataków na coś, co jest ważne. To znaczy przyjmuje on swoją postawę w potrzebie obrony wartości, nie tylko z jego perspektywy prawdziwych, ale i społecznie potrzebnych, tak? Będących naszym dziedzictwem cywilizacyjnym i tak dalej, no bo tym właśnie są. I w tym poczuciu pan Mentzen prezentuje takie stanowisko, że nawet będąc osobą publiczną, nawet będąc osobą mającą pewien wpływ jakiś, przynajmniej na to, jak wygląda debata publiczna i polityka w tym kraju, że mając, będąc nawet w takiej pozycji, nie warto dążyć do zniesienia tego przepisu. I chcąc nie chcąc, daje to też przykład ludziom w dół, katolikom, prawda, że nie warto dążyć do zniesienia tego przepisu. Ja to przynajmniej tak odebrałem. Nie wiem, jeżeli odebrałem to źle, to można ktoś mnie tutaj poprawić, ale wydaje mi się, że o to właśnie chodziło i że też wiele osób odebrało to przynajmniej podobnie. I w mojej ocenie ta postawa jest błędna na bardzo, bardzo wielu frontach. I dla jasności, to co ja tutaj będę mówił, to nie jest krytyka osoby pana Mentzena, to nie jest krytyka jego programu całości, tylko tego konkretnego poglądu. I dla jasności, jeśli ktoś kojarzy moje stanowisko w tej kwestii, to wie, tak tylko w dwóch zdaniach przytoczę je tutaj, że wielokrotnie zwracałem uwagę na to, że próba prawnego regulowania czy penalizacji rzeczy subiektywnych, takich jak wzbudzanie subiektywnych odczuć w ludziach, takich jak obraza uczuć, na przykład religijnych, albo takich jak poczu- wzbudzanie poczucia nienawiści i tego typu rzeczy. Żadne z tych rzeczy nie powinny być regulowane prawnie, jeśli chcemy mieć wolność słowa. I oczywiście to nie znaczy, że Nie można obrazić czyichś uczuć religijnych. Myślę, że można. I tak samo jak myślę, że mowa może być nienawistna, można za jej pomocą wzbudzać nienawiść do kogoś, ale z uwagi na to, że są to zjawiska w pełni subiektywne, to po prostu nie ma żadnej możliwości na weryfikowanie, czy i w jakim stopniu te subiektywne poczucia zostały wywołane lub nie. Wtedy jedynym źródłem oceny takiego zjawiska jest deklaracja rzeczonej osoby. I, I dla jasności, ja nie mówię tutaj o sytuacjach takich jak, nie wiem, dręczenie kogoś psychiczne czy coś takiego, gdzie specjalista jest w stanie to orzec, że coś takiego miało miejsce, to jest już trochę inna sytuacja. I odsyłam dla jasności do linków na temat, do odcinków na temat mowy nienawiści, obrazy uczuć, wolności słowa i tak dalej, które są i na kanale Wojna Idei, i na Szymon mówi tutaj. Będą one wszystkie w opisie. Zwracam, z-, zachęcam też do zwrócenia uwagi na o-, przytaczane tam opinie ekspertów od prawa, zwracających uwagę na to samo, na to, że ten przepis jest subiektywny, niejednoznaczny i może prowadzić, a prawda jest też taka, jak, jak też tam wykazuje, że prowadzi już w niektóre, tego typu przepisy prowadzą do horrendalnych nadużyć, ponieważ tego samego typu przepisy funkcjonują w krajach zachodnich, prawda, gdzie reguluje się prawnie rzeczy subiektywne, takie jak poczucie obrazy czy nienawiści, i przykładami można po-, podawać takie jak choćby Count Dankula, tak, który, youtuber, który dostał wyrok za dowcip z hajlującym psem. To jest pokłosie tego samego typu prawa. W Polsce oczywiście to się nie degeneruje jeszcze do takich patologii, ale forma, w jakiej istnieje ten przepis, bez wątpienia stwarza taką możliwość, ponieważ w tym przepisie jest wprost napisane, że kto obraża uczucia religijne innych osób, znieważając publicznie przedmiot i tak dalej, i tak dalej. I jest wyraźny nacisk na obrazę uczuć. To znaczy, dla jasności, jeśli ktoś chciałby zmienić te, ten zapis na ochronę symboli na przykład, to jest osobna dyskusja. Z tym też są problemy, ale inne i to jest osobna dyskusja. Tymczasem w obecnej formie ten przepis jest po prostu szkodliwy. Zaczynając od tego, że istnienie tego przepisu informuje katolików w Polsce, nie tylko katolików, ale głównie, no z przyczyn oczywistych, mam, mam nadzieję, że to jest jasne, że ich subiektywne odczucia są sprawą na tyle ważną, że zasługuje to na interwencję aparatu władzy. I że czynnikiem decydującym o tym, czy na kogoś powinna zostać nałożona sankcja karna, jest twój stan emocjonalny. A to, taki stan prowadzi, tworzy ludzi przewrażliwionych, tak? Cytując coś niedawnego, umysły nieśmiałe, bojaźliwe, oczy skłonne do łez jak u dzieci. I to zjawisko w świetle tego, że hegemonia kulturowa katolicyzmu się skończyła. No takie są fakty, czy to się nam komuś podoba, czy nie. I w takich realiach wtłaczanie, czy tam promowanie wśród katolików takiego podejścia do tego szkodzi im, bo katolicy w realiach, gdy ta hegemonia kulturowa katolicyzmu się kończy, powinni być właśnie twardzi, powinni umieć wytrzymać i obronić się przed ewentualnymi kontrami do ich światopoglądu, do czego też jeszcze przejdziemy. A chroniąc ich prawnie przed takimi bodźcami, nie tylko nie daje się im szansy na, na to, żeby wzrastała w nich ta Ta odporność na to, ale i normalizuje się ten stan ochrony ich uczuć. Sugeruje się katolikom, że taka ochrona uczuć się im należy. I zwróćmy też uwagę, że w dobie takiego postępowego przewrażliwienia na punkcie ochrony uczuć płynącego z zachodu, konserwatyści bardzo często się śmieją, kiedy się przytacza właśnie tego typu przykłady zachodnie, ale jednocześnie tego typu nacisk na ochronę przed obrazą uczuć religijnych potrafi wytwarzać coś bardzo podobnego po naszej stronie. Wystarczy tutaj przypomnieć choćby przypadek kobiety, która w Wadowicach zgłosiła na policję, że burmistrz pokroiła nożem tort z wizerunkiem papieża, co obraziło jej uczucia religijne. No i czy ona mogła się poczuć tym obrażona? No pewnie mogła, ja nie wiem, nie znam jej uczuć, pewnie mogła się poczuć urażona, ale czy to jest coś, z czym powinno się lecieć na policję i tak dalej. I, a kolejna rzecz jest, można przytoczyć coś takiego jak ośrodek monitorowania chrystianofobii, który próbował, y, którzy próbowali, aby pan Olaf P. stracił pracę jako biegły I P N-u za to, że wrzucił mem z siostrą Faustyną. I to zjawisko, istnienie tego, tej, takiej formy prawnej dodatkowo daje zachętę do wyszukiwania, o co można poczuć się obrażonym, ponieważ ten stan stwarza sytuację, że gdy takie coś istnieje, to gwarantuje to uwagę medialną, ponieważ można z tym iść do sądu, można z tym iść na policję. I byty takie jak właśnie ośrodek monitorowania chrystofobii, antypolonizmu i tego typu ośrodki, one wprost istnieją właśnie po to, żeby wyszukiwać, czy przypadkiem nie dałoby się o coś obrazić. I oni nawet w swojej nazwie nawet nie kryją się inspiracją innym ośrodkiem monitorowania zachowań, prawda, który też istnieje tylko po to, żeby wyszukiwać, o co można by się obrazić. I to nie są, to nie są niszowe zjawiska. Ten ośrodek, o którym tu mówię, ma sto tysięcy obserwujących na Facebooku, a ośrodek monitorowania antypolonizmu kilkadziesiąt. Ponownie, zajdzie, za chwilę przejdziemy też do szczegółów tego, jak dokładnie potrafi to wyglądać w praktyce. I dla jasności, mówiąc o tym wszystkim, ja nie mówię czegoś takiego, że żeby nic nie robić, gdy ktoś obraża katolicyzm czy katolików, tylko zwracam uwagę, że można robić inne rzeczy. I całkowicie rozumiem ludzi, którzy obawiają się takiej sytuacji, w której gejów to można, to nie można obrażać, a katolików już wolno, ponieważ jak ktoś obraża gejów, to jest huk na cały internet i coś tam się dzieje, a jak katolików obrażają, to, to, to trzeba siedzieć cicho. I ja też uważam, że taka sytuacja jest patologiczna i należy ją zwalczać. Nie chcemy takiej sytuacji, ale zwróćmy uwagę, że w Polsce za obrażanie gejów nie ma sankcji karnej, tak? I, a sposobem na zwalczanie takiego przewrażliwienia w przestrzeni publicznej w tym temacie jest właśnie zwalczanie takich postaw po stronie progresywnej, a nie kopiowanie takich postaw do swojej strony. I jak to robić? Ponieważ oczywiście ja tutaj mogę sobie mówić o ideach, ale wyborcy Konfederacji, jak dobrze wiemy, to są tacy ludzie pragmatyczni, przyziemni, w tym sensie, że ich interesuje to, co da się zaaplikować w praktyce, co jest logiczne i tak dalej, i tak dalej. A więc proszę bardzo, możemy też do tego podejść z tego właśnie punktu, z tej właśnie perspektywy, ponieważ myślę, że da się bez, zaraz bez problemu przedstawić argumentację, że jeśli naszym celem jest obrona wartości chrześcijańskich, wizerunku chrześcijaństwa w przestrzeni publicznej i tak dalej, to posiadanie pałki w postaci groźby pociągnięcia do odpowiedzialności prawnej kogoś, kto obraża te uczucia religijne, jest kontrproduktywne z tej konkretnej perspektywy. Możemy sobie przypomnieć choćby case Łukasza Stelmacha. W maksymalnym skrócie przypomnijmy, o co tu chodziło. Po kolejnym, że tak się wyrażę, niepochlebnym wpisie pana Stelmacha o katolikach, ktoś mu zwrócił uwagę, żeby nie wrzucał on ich wszystkich do jednego worka, na co pan Łukasz napisał, że będzie ich wrzucał wszystkich do jednego worka, a najchętniej to ten worek potem wrzuci do jeziora. Dam też link do filmu tutaj tego, który się wyświetli teraz na ekranie, gdzie szerzej jest to omówione. I dla jasności, to co pan Stelmach powiedział w oczywisty sposób było żartem, to znaczy on nie miał na celu faktycznie, aby ktoś tam kogoś topił, ale można oczywiście powiedzieć, że ten żart był głupi i niesmaczny, to nie jest, mam nadzieję, nic kontrowersyjnego. I czy ten komentarz jego mógł kogoś obrazić? Bez wątpienia mógł. Czy ten komentarz mógł być nienawistny, mógł wzbudzać niechęć do jakiejś grupy? No myślę, że mógł. I tak się składa, że jeśli ktoś chciałby bronić wizerunku chrześcijańskich wartości i tak dalej, i tak dalej, to ten case był doskonałym przykładem, na którym można było to właśnie zrobić. Ponieważ popatrzcie, tutaj osoba publiczna, mająca widownię, twórca internetowy, wielokrotnie mówiący w swoich materiałach o tym, jak bardzo jest postępowy, jak bardzo jest tolerancyjny, jak trzeba dbać o, o ludzi i tak dalej, jednocześnie żartuje z topienia katolików. To nie wymaga nawet komentarza. Wystarczy to pokazać jak największej liczbie ludzi i to nie wyrządza wizerunkowej szkody katolicyzmowi, tylko właśnie progresywnym aktywistom, tak? I można było do znudzenia obśmiewać to, to co on zrobił, wyciągać te jego słowa, tak samo słowa ludzi, którzy go bronili, ponieważ całkiem sporo ludzi w internecie go broniło, tak? Wiecie, tolerancyjnych, zatroskanych o cudzą krzywdę ludzi, broniących żartu o topieniu katolików. I taka postawa, takie zachowanie jest nie do obronienia w debacie publicznej i sama z siebie przedstawia się jako szkodliwa społecznie i nieodpowiedzialna. I to był dobry przykład do właśnie obrony, zwrócenia uwagi na taki problem, na problem takiej wypowiedzi. Ale zamiast tego włączył się do tego właśnie wspomniany ośrodek monitorowania chrystofobii i prowadzący go pan Dariusz Matecki, szczeciński radny PiSu. Zgłosił tę sprawę na policję, postawił groźbę sankcji karnej, a dodatkowo pochwalił się tym, że napisali oni do firm, z którymi Łukasz miał współpracę i doprowadzili do zerwania tej współpracy. I to, te działania, te odgórne, instytucjonalne i niosące groźbę reakcji aparatu władzy działania zaburzają potencjał wpisu pana Stelmacha do dyskredytowania progresywnego aktywizmu, ponieważ stawiają jego jako kogoś pod atakiem aparatu władzy. No ewidentnie. Tak samo było z panią Elżbietą Podleśną, tak, której policja wbiła na mieszkanie po tym, jak ona rozwieszała plakaty z tęczową Maryją. Przed wbiciem policji jej działanie było oczywistą prowokacją nastawianą na obrażanie ludzi myślących inaczej niż ona. A po tej akcji można było ją przedstawić jako ofiarę. Dało się to zrobić. Tego typu działania, albo działania, albo groźba tych działań utrudnia obronę wizerunku katolicyzmu czy wartości chrześcijańskich w przestrzeni publicznej.
W obecnych realiach, takich jakie mamy, gdy chce się zabiegać o opinię społeczną w takich sprawach, gdy chce się wyt- wytykać, nie wiem, pogardę, nienawiść, poczucie wyższości, czy taką dziecinną potrzebę taniej kontrowersji, płynące bardzo często ze strony właśnie antykatolickich aktywistów, w takiej sytuacji, w tych obecnych realiach, groźba sankcji karnej po naszej stronie jest kontrproduktywna do osiągania tych celów, jakim jest zabieganie o opinię publiczną. Także nawet pomijając kwestie ideowe, przywiązanie do wolności słowa i tak dalej, i tak dalej, i skupiając się czysto na tym aspekcie praktycznym, o którym, jak mi się wydaje, panu Mentzenowi przede wszystkim chodziło i jego wyborcom i wielu ludziom, którzy prezentują właśnie taką postawę, że nie należy dążyć do, do zniesienia tego, tego prawa, nawet z czysto takiej praktycznej perspektywy powiedziałbym, że należałoby znieść przepis o ochronie uczuć religijnych. I to tyle. Jak zawsze zapraszam do komentowania, czy się z tym zgadzacie, czy się z tym nie zgadzacie, ewentualnie gdzie. I, a i jedna, jeszcze jedna rzecz, ja wiem, że pisałem do was, że w tym tygodniu będzie Q and A, ale przepraszam, bo akurat tak się składa, że cała moja rodzinka jest chora i trochę nie mam warunków do zrobienia tego, więc pewnie będzie dopiero w przyszłym tygodniu. I do usłyszenia. Hej! Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.